Jeśli spodziewasz się, że tej zimy będą blackouty, będą wyłączenia prądu, to w tym filmie zobaczysz, jak stworzyć dziecinnie prosty, niezwykle funkcjonalny i kosztujący trzysta złotych system zasilania awaryjnego. Cześć, tu Igor z Akademii Przyziemnych Umiejętności. Poza samowystarczalnością żywieniową coraz bardziej interesujemy się samowystarczalnością energetyczną i dzisiaj pokażę Ci system, bardzo prosty system zasilania awaryjnego, który w naszym przypadku ma na celu podtrzymać pracę zamrażarek czy zamrażarki, ma na celu pozwolić naładować telefony oraz zapewnić jakieś podstawowe oświetlenie, nawet na wyłączenie prądu, które będzie trwało dobę. Obejrzyj filmik do końca, warto, bo mam dla Ciebie specjalną propozycję, prezent. Zapraszam. W tym systemie zasilania awaryjnego podstawą jest samochód, a w zasadzie jego akumulator. W naszym przypadku akumulator ma siedemdziesiąt amperogodzin, przy dwunastu woltach daje to zero przecinek osiemdziesiąt cztery kilowatogodziny, a nasza zamrażarka na dobę zużywa zero przecinek trzy kilowatogodziny, także widzimy, że mamy jeszcze sporo zapasu na inne urządzenia. Do akumulatora podłączamy inwerter za pomocą odpowiednich grubych przewodów i to wszystko. Wszystko jest gotowe. Teraz wystarczy uruchomić inwerter, włączyć przedłużacz i mamy już podstawę naszego zasilania. Jak widzisz, w budżecie trzystu złotych można stworzyć naprawdę świetny system zasilania awaryjnego, bo tak naprawdę nasz samochód jest niezwykle funkcjonalnym systemem zasilania awaryjnego. Ma zbiornik paliwa, w którym mamy ogromną ilość zmagazynowanej energii, jest tam zawsze w pełni naładowany akumulator, jest tam prądnica, silnik, więc tak naprawdę jeśli byśmy te komponenty chcieli kupić osobno, wydalibyśmy mnóstwo pieniędzy i tego, czego jedynie brakuje, to przetwornicy inwertera, który przekształci nam prąd stały z naszego akumulatora na prąd zmienny, który używamy we wszystkich urządzeniach w domu. I właśnie ten inwerterek pokazaliśmy, jak dołożyć, jaki wybrać, jak zainstalować.
Poza prowadzeniem samowystarczalnego gospodarstwa zajmuję się również rozwojem kreatora stron internetowych najszybsza kropka p l. Jest to najszybsza, najprostsza i najwygodniejsza metoda na własną stronę internetową. Dla fanów Akademii Przyziemnych Umiejętności przygotowaliśmy specjalny kod rabatowy zapewniający piętnaście procent zniżki w planie Pro. Przy zamówieniu wpisz kod, który pojawia się na ekranie i który znajdziesz również w opisie tego filmu. Wszystkie moje strony internetowe robię sam w kreatorze najszybsza kropka p l. Do wyboru są ładne, gotowe szablony. Strony automatycznie prezentują się świetnie na komputerze, tablecie i smartfonie. Łatwo stworzysz własny blog oraz dołączysz dowolny zewnętrzny system, na przykład do obsługi newslettera. Już niedługo dostępny będzie niezwykle prosty w konfiguracji, a zarazem funkcjonalny sklep internetowy. A co najważniejsze, najszybsza kropka p l ma legendarny już zespół wsparcia technicznego. Napisz na info małpa najszybsza kropka p l, a otrzymasz fachową pomoc i z żadnym problemem nie zostaniesz sama sam. Wejdź na najszybsza kropka p l, zacznij za darmo, przekonaj się, czy kreator Ci odpowiada, a gdy zechcesz przejść na pakiet Pro, skorzystaj ze specjalnego kodu rabatowego. Polecam. To co, dzięki bardzo. Daj łapkę w górę, jeśli się podobało. Zostaw w komentarzu informację, jak Ty przygotowujesz się do ewentualnych blackoutów, czy, czy warto. Napisz, jak spodobał Ci się ten nasz system zasilania awaryjnego. No i co, zapraszam do kolejnych filmików w przyszłości, a będzie sporo na temat samowystarczalności energetycznej, bo ten kierunek od kilku miesięcy mocno rozpoznajemy, mocno badamy. Tak naprawdę chodzi mi o to, by nie musieć się martwić w przyszłości, czy te ceny energii będą rosły, czy będą jakieś specjalne tarcze, ulgi, czy ten system związany z fotowoltaiką, system rozliczeń będzie coraz mniej korzystny, czy będą nowe podatki. Tak naprawdę zmierzam do tego, żeby mieć własną energię i w jak najmniejszym stopniu korzystać, czy martwić się o to, co wymyślą wielcy tego świata. Także bądźmy w kontakcie. Hej, hej!